Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj sobie robimy top pięć w patchu jedenaście kropka dziewięć, czyli top pięć postaci na każdą pozycję. Top, jungle, mid, A D carry, support, najsilniejsze piki w obecnym patchu. Jest to też tier lista na solo queue, także są to oczywiście postacie, które lepiej działają e, w solo kolejce niż w grach competitive, także o tym od razu mówię. I też to jest bardzo ważny patch, bo jednak to jest patch, e, na którym będą ludzie grali na M S I, czyli bardzo fajnym turnieju, który polecam śledzić. A myślę, że po tym patchu właśnie mogą być jakieś większe zmiany w patch notach, bo po prostu obecnie Riot nie chciał za dużo zmieniać właśnie przed M S I, a już w następnych patchach myślę, że mogą być większe zmiany, także taką tier listę myślę, że warto zrobić. Oczywiście przypominam, że jeżeli doceniacie moją pracę, możecie zostawić jakąś łapkę w górę, jaką, jakiś komentarz, jakąś subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło, a my już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do odcinka. Ok, zacznijmy sobie od topa i top jest obecnie bardziej metą pod A D, raczej dominują A D piki, bo jak widzicie, całe top pięć to są po prostu postacie, które głównie opierają się na obrażeniach fizycznych. Nie będę tutaj wskazywał, kto jest top jeden, bo jednak na topie jest dość duża uniwersalność, mi się wydaje, ale wydaje mi się także, że Shen obecnie jest bardzo silnym pikiem. Nie rozumiem za bardzo buffa, który ostatnio Riot dał Shenowi na skalowanie z H P. Już wcześniej ta R K i ten shield był dość mocno O P. A obecnie Sheny naprawdę dają radę. Często też na solo queue widziałem jakiegoś Shena, który gra właśnie też pod takiego bardziej supporta, jakiś Redemption, jakiś Mikael i też jak najbardziej dawał radę. Pick, który ma niesamowicie dużą presję na całą mapę, niekoniecznie musicie wygrywać linię, ale po prostu poprzez waszą presję z ereczki jesteście naprawdę, naprawdę niesłychanie dobrą postacią na solo queue, bo nie musicie być jacyś dobrzy mechaniczni, ale po prostu tak dużo dajecie presji na mapie, jak i pomo- pomocy waszemu teamowi, że naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Jest to też taka postać, która sama gierki nie wykieruje, trochę opieracie się na swoich teammateach, ale na tyle ich wspieracie za pomocą swojej erki, że naprawdę gierka jest dużo łatwiejsza. Shen też jest taką postacią, która bardzo dobrze się odnajduje w bruiserów, czyli postacie, które obecnie mamy w mecie przeważnie, ale trochę słabiej w postaci A P. Także moim zdaniem też to jest idealna meta dla Shena, dlatego jest to moim zdaniem jeden z najsilniejszych obecnie pików. Potem mamy Gnara. Gnar już dostał kilka nerfów, ale po prostu jest to bardzo fajny i bardzo bezpieczny pik, którego śmiało można blind pickować. Jeżeli nie wiecie, co chcecie blind pickować na topie, nie widzicie jakby przeciwnika, no to Gnar jest tutaj zawsze fajną opcją, bo jest to po prostu bezpieczny pick. I oczywiście Gnar fajnie sobie radzi na sidelane za pomocą swojej małej formy, fajnie sobie radzi w teamfightach za pomocą swojej dużej formy, także jest to naprawdę bardzo fajny pick. Oczywiście Stride Breaker jest po prostu jednym z najbardziej O P itemów w grze nadal, także Gnar po prostu jest bardzo fajnym, bezpiecznym pickiem, którym warto grać na topie. Kolejny jest Urgot. Urgot także jest bardzo fajnym, bezpiecznym pickiem, który potrzebuje trochę jakby leveli, trochę jakby itemów, żeby nabrał skrzydeł, ale mimo wszystko jest to bardzo fajny champion. Ma on problem na niektóre matchupy i głównym takim matchupem, na który nie jest kolorowo, jest między innymi Gnar. Także Gnara, jeżeli gracie Urgotem, polecam wam banować. Są też takie matchupy jak na przykład Ornn, jak G P, które są trochę skillowe i nie należą do najprostszych, ale mimo wszystko jak jesteście dobrym Urgotem, to taka postać trochę bardziej pod carry na topie jest idealna, także polecam wam Urgota, obecnie bardzo silny pick. Kolejny jest Wukong.
I Wukong też jest taką postacią, która lepiej się odnajduje na postacie A D, bo oczywiście macie swoją pasywkę, która zapewnia wam armor. I Wukong też ma fajną uniwersalność w buildzie, bo możecie iść zarówno pod Goredrinker, możecie iść pod Stridebreaker, a także możecie iść pod pałkę, jeżeli gracie na jakiegoś tanka. Wukong oczywiście robi fajne zamieszanie w teamfightach, sidelane jest też jego mocną stroną, także Wukonga osobiście polecam. Kolejny jest Dariusz i Dariusz to jest taka postać, która na pewno na competitive nie jest aż tak mocna, ale na solo queue naprawdę bardzo dobrze spełnia swoje zadanie. A już to, że Dariusz był kilkukrotnie wybierany jakby w lecu, świadczy o tym, że ta postać jest po prostu silna. Dariusz już jest mocny od pierwszego levela, możecie sobie wziąć właśnie W i już od pierwszego levela robić Oro. Oczywiście gracie Flash plus Ghost przeważnie solo queue, ale także opcja z tepekiem nie jest zła. A w teamfightach też jesteście bardzo dobrzy, resety, bardzo fajnie to działa i Dariusz, szczególnie ze Stridebreakerem, który jest obecnie bardzo silnym itemem, odnajduje się w tej mecie perfekcyjnie. Tutaj też chciałem wspomnieć na przykład o Rumblu, który też jest ciekawą alternatywą A P na topie. Po tych ostatnich buffach bardzo fajnie się odnajduje moim zdaniem na topie. Widziałem, że jedna osoba, taki one trick Rumbla, właśnie na poziomie takiego wysokiego diaksa, na którym teraz gram, gra pod Hoba, czyli Hail of Blades i bardzo fajnie to się działa z jego pasywką. Po prostu ten hop i jego przegrzanie bardzo fajnie działają. Myślałem, że to jest trochę int, ale jak zobaczyłem, jakie obrażenia to robi, to naprawdę polecam właśnie spróbować sobie Rumbla i taka opcja z hobem też jest jak najbardziej spoko. I też Rumble jest jakby fajnym źródłem szukania obrażeń magicznych w waszym team compie, bo jeżeli gracie topa i widzicie, że wasza drużyna jest jakby full y, obrażenia fizyczne, no to taki Rumble odnajdzie się perfekcyjnie. I też taki Rumble fajnie odnajduje się przede wszystkim na tanków, czyli przede wszystkim na jakiegoś Shena, na jakiegoś Malphite'a, na jakiegoś Cho'Gatha. No bardzo fajnie to działa, także polecam wam popróbować sobie Rumbla, jednak mimo wszystko jest to bardzo trudny pick, bo jego R K nie należy do spraw najprostszych. I oczywiście oprócz tych wymienionych pików nadal bardzo silne są tanki, czyli jakiś Cho'Gath, jakiś Malphite, jakiś Sion, też bardzo fajnie to działa i też można oraz polecam to grać. Przechodzimy na dżunglę i w dżungli dominują tacy dżunglerzy, którzy potrafią bardzo szybko czyścić dżunglę. Trochę nam z tej mety wypadł Hecarim, który dostał znaczące nerfy, ale nie wiem, czemu na przykład takich nerfów nie dostał Udyr, który teraz jest moim zdaniem top jeden dżunglerem. Bardzo szybko czyścicie las, nakładacie bardzo dużą presję, jesteście niesamowicie szybcy, gracie oczywiście pod hem tanka. No moim zdaniem Udyr to jest obecnie top jeden, jesteście niesamowicie silni w early jak i mid game'ie. W lejcie słabniecie, ale nie jesteście jacyś mega słabi, bo nadal jesteście po prostu C C botem, także tego C C ze stunem swoim możecie nakładać. Także Udyr moim zdaniem jest teraz bardzo, bardzo dobry i polecam go grać, bo moim zdaniem jest to top jeden. Prócz Udyra naprawdę bardzo silna jest nadal Diana. Dostała tam jakieś drobne osłabienie, ale nadal bardzo szybko czyścicie dżunglę. Dużo Diana playerów wbija bardzo wysokie elo. Grana, w sensie jest kilka możliwości, ale przeważnie ją widzę właśnie pod Conquerora i gracie przeważnie Protobelta, Rocket Belta i bardzo fajnie to działa. Nawet nie musicie kastować swojej erki, bo po prostu one-shotujecie na Q, E, W i pasywka, także Diana bardzo szybki dżungler, w sensie bardzo szybko dżunglujecie, a to jest obecnie bardzo ważne. Przeważnie właśnie te wszystkie postacie, które widzicie, po prostu szybko czyszczą swój las, co obecnie jest po prostu w cenie. Kolejnym pickiem jest Morgana. Nie wiem, czy to jest do końca top pięć, ale moim zdaniem Morgana jest bardzo silna. Ilekroć ją widuje w dżungli, no to po prostu często sama wygrywa gierki, a zawsze jest po prostu takim bezpiecznym, solidnym pickiem. Nawet jak jesteście zautofilowani, to taka Morgana jest w cenie. Jesteście takim trochę Karthusem, który bardzo szybko czyści las. Wiadomo, że nie macie swojej ereczki, ale macie bardzo dużo utility, macie swoje Q, które po prostu jakoś złapiecie, no gościu nie może się ruszyć przez najbliższe pół godziny. Macie swoje E, które bardzo fajnie działa właśnie przeciwko jakiejś A P-kom, jakimś C C-kom i ereczka, która też e, potrafi odmienić losy teamfightu. Także polecam wam Morganę, moim zdaniem bardzo fajny, bardzo bezpieczny pick, który niesamowicie szybko czyści las. Kolejny jest Volibear i Volibear moim zdaniem jest trochę słabszym Udyrem, trochę wolniej czyścicie las, ale też macie jakby dużo C C-ków, swoje Q, macie fajną swoją ereczkę, też gracie oczywiście pod Chemtanka i moim zdaniem Volibear to jest po prostu obecnie taki trochę słabszy Udyr, ale nadal jest to bardzo silna postać, którą polecam wam grać. Kolejna jest Lilia. Lilia też bardzo silny dżungler, który bardzo szybko czyści las i właśnie w mecie, gdzie trzeba to szybko robić, trzeba często robić kampy, Lilia odnajduje się perfekcyjnie, jesteście niesamowicie mobilni, fajnie się odnajdujecie jako taki trochę hyper carry, jak Diana, jak Morgana pod A P i naprawdę bardzo fajnie to działa. Do tego warto dobrać jakiegoś właśnie, e, albo A D top lanera, albo A D mida, żeby po prostu nie jest zbyt dużo tych obrażeń magicznych, ale Lilia oczywiście pod jakąś maskę, pod jakąś zonię bardzo fajnie się odnajduje. I też tutaj oczywiście widzicie taką zależność, że na topie przeważnie są to obrażenia fizyczne w mecie, a na dżungli właśnie są to obrażenia magiczne. Morgana, Diana i Lilia biją oczywiście obrażenia magiczne, a też jeżeli idziemy pod tank jakimś Volibearem albo Udyrem, to poprzez Chemtanka bijemy też tych obrażeń magicznych dość sporo, bo oczywiście pasywka od Chemtanka bije obrażenia magiczne, także jak widzimy, obrażenia magiczne w lesie są po prostu obecnie w cenie. Też warto wspomnieć o A D picku, jakim jest Shaker, czyli po prostu postać, która jest niesamowicie dobra na solo queue, gdyż dysponujecie niewidzialnością, a niewidzialność po prostu jest mega O P na solo kolejce i właśnie taki Shaco jest przeważnie grany pod A D, chociaż opcja z A P buildem też jest jak najbardziej spoko. Po prostu, e, Cowl jest jak najbardziej spoko obecnie itemem i taki Shaco właśnie pod jakiegoś Essence Reavera, pod jakiegoś Cowla jest jak najbardziej spoko i polecam właśnie go potestować. Jeśli chodzi o mida, czyli rolę, która jest najbliższa mojemu serduszku, no to oczywiście Yone jest wciąż stabilnym pickiem, który jest po prostu bezpieczną opcją. Wiadomo, że w early game macie problemy i jednak do tych berserkerków, do tego szóstego poziomu przeważnie farmicie i musicie uważać. Jednak jak już sfarmicie te berserkerki, jak już macie wasz power spike, to jest jak najbardziej spoko i taki Yone, który zapewnia wam obrażenia fizyczne, obrażenia magiczne za pomocą pasywki, true damage, dashe, jest po prostu praktycznie postacią idealną, która niesamowicie dobrze skaluje, także takiego Yone wam polecam. Jest to niesamowicie dobra postać, którą polecam albo banować, albo O T P-kować, bo jest to naprawdę bardzo silny czempion. Kolejny jest Vlad i trochę się zastanawiałem nad tym Władimirem, czy go tutaj umieścić. I jak był poprzedni patch jeszcze przed tym jakby cofnięciem buffa, który ostatecznie i tak jest buffem, bo macie chyba tam zero kropka cztery i tak mniej z cooldownu na Q, także to i tak jest buff względem ostatniego, ostatnich dwóch patchy. I tak moim zdaniem ten Vladimir jest dość dobrą postacią, która ma powyżej pięćdziesiąt jeden procent win ratio, która fajnie skaluje, która ma dobry sustain na midzie. Taki Vladimir moim zdaniem, mimo że nie jest najlepszą postacią na solo queue, ogólnie moim zdaniem, bo jednak musi się doskalować, to obecnie skalujecie niesamowicie szybko, także jeżeli lubicie właśnie takie kontrolne trochę piki, które nie mają za bardzo prio, ale fajnie skalują i skalują dość szybko poprzez właśnie te buffy, to polecam wam właśnie takiego Vladimira. Moim zdaniem bardzo silny czempion. Jeżeli nie top pięć, to na pewno gdzieś wokół, wokół tego top pięć się waha. Kolejna jest Dianka, która i tak właśnie względem tych ostatnich dwóch patchy dostała buffa. Mimo że cofnęli trochę tego buffa, to nadal to jest buff. Moim zdaniem Diana już wcześniej była O P, tylko po prostu ludzie trochę o tym nie wiedzieli. Macie zarówno możliwość pójścia pod build taki bardziej one-shotowy, Night Harvest i Piorunek, ale też taki bardziej pod Constant Damage, czyli Conqueror, Riftmaker. Oba buildy moim zdaniem są spoko i taka Diana też fajnie skaluje. Macie dobre teamfighty, macie dobry push, macie dobre prio, także naprawdę Diana jest dobrym midlanerem i polecam pograć, bo jest naprawdę bardzo fun to play i bardzo mocna. Kolejny jest Sylas. Sylas jest taką postacią, która nie jest dobra w każdej grze poprzez swoją mechanikę kradnięcia erek, ale jest też bardzo dobrze na przykład na melasów, czyli postacie, które biją wręcz, bo macie po prostu łatwą możliwość e, robienia obrażeń z waszego W. Taki Sylas bardzo fajnie się odnajduje. Jeżeli złapiecie jakieś wczesne zabójstwa, to możecie zrobić gierkę jeden na dziewięć, szczególnie na solo queue, kiedy ludzie po prostu do ciebie podchodzą, dają ci wykastować swoje W, nie trzymają cię jakby na zasięg. To naprawdę taki Sylas, szczególnie mam wrażenie na low elo, gdzie po prostu ludzie nie potrafią jakby grać wokół twojego W i wokół cooldownów, jest bardzo dobry i polecam nim grać. I kolejny jest Talon. Talon, który właśnie na solo queue jest perfekcyjną postacią. Macie niewidzialność, macie mobilność, macie prio, macie możliwość zabijania na drugim levelu poprzez W, Q, proc pasywki Ignite, także Talon jest perfekcyjną postacią na solo queue. Naprawdę bardzo fajny pick, którego polecam grać, bo są to praktycznie free punkty. Ma też bardzo fajną itemizację obecnie, bo po prostu Cowl jest bardzo dobrym itemem, także taki Talon moim zdaniem obecnie odnajduje się perfekcyjnie na solo queue. I chciałem tutaj także wspomnieć o Zedzie, który też moim zdaniem bardzo podobnie działa do Talona. Też oczywiście macie opcję wyboru Cowla, ale także Eclipse na przykład nie jest złym itemem, także taki Zed ma trochę bardziej uniwersalność w buildzie. Macie silne jeden na jeden, macie dobrą fazę linii, macie niezłe skalowanie, macie fajny build na przykład z Joniankami, także taki Zed moim zdaniem jest obecnie bardzo silny i widać, że win rate powoli mu skacze, także za niedługo wydaje mi się, że taki Zed w takim top pięć spokojnie się znajdzie. I chciałem tutaj wspomnieć na przykład jeszcze o Kassadinie, który też jest postacią, która skaluje, ale obecnie skalujemy niezwykle szybko. Grany obecnie ostatnio pod Electrocuta, który fajnie na nim działa, bo możecie na przykład już we wczesnej fazie linii, która często była problemem Kassadina, już ją wygrać za pomocą właśnie autoatak W proc Electrocuta i macie naprawdę, e, przeciwnik nie ma już praktycznie pół H P. Dodatkowo na trudne matchupy często gracie Resolve'a w drugim drzewku, który pomaga wam po prostu przetrwać linię. Macie naprawdę bardzo duże obrażenia, Everfrost fajnie działa, także naprawdę taki Kassadin polecam, silna postać na solo queue. Jeżeli złapiecie jakieś darmowe zabójstwo, nie wiem, przeciwnik zintuje, co często na solo queue się dzieje, możecie sami wygrać grę. Jeszcze też dobrą opcją jest Galio, bezpieczny pick, Samemu gry nie wygracie, ale jest to fajny pick, który może wpływać na resztę mapy, podobnie jak Shen. Dużo ceków, e, fajne prio, fajna możliwość roamowania, także Galioska polecam, dobra postać na solo queue. Jeżeli chodzi o A D carry, to moim zdaniem takie top pięć jest raczej bezdyskusyjne. Moim zdaniem takim top jeden jest Jinx, która ma niesamowicie silny late game, jest moim zdaniem jednym z najsilniejszych, o ile nie najsilniejszą postacią w late game'ie, poprzez to, że możecie po prostu krytować A O E, co jest po prostu O P. Dodatkowo macie też dość silną fazę linii, poprzez buffa na H P ki, które dostaliście. Fajnie się odnajdujecie z obecnie supportami, fajnie skalujecie, silna faza linii, A O E damage, naprawdę Jinx jest po, po prostu O P i polecam nią grać zarówno na solo queue, gdzie możecie się jakby szybko rozpędzić z jakimiś zabójstwami, które po prostu bardzo szybko was przyspieszają, jak i na competitive, także moim zdaniem obecnie Jinx to top jeden. Też bardzo silna, ale moim zdaniem trochę słabsza jest Kai'Sa, która też bardzo dobrze skaluje, też ma dość silną fazę linii, ma fajną mobilność, ma fajną możliwość buildu, bo jesteście dość uniwersalni, mo-, możecie na przykład iść pod Krakena, możecie iść pod Gale Force'a, fajnie to działa, możecie także iść pod Kolektora. Jeżeli przeciwnicy są squishy, możecie iść pod Dominika, jeżeli przeciwnicy są tanki, także taka Kai'Sa fajnie się odnajduje. Moim zdaniem wszystko, co robi, robi trochę gorzej od Jinx, przez co bym ją wskazał na top dwa, ale moim zdaniem jest to takie właśnie obecnie top dwa najsilniejszych A D carry. Kolejny jest Ezreal, który powoli wraca nam do łask, wraca nam do mety. Ludzie odkryli, że ten Ezreal w sumie nie jest taki słaby z tymi nowymi itemkami i często jest grany właśnie pod Essence Reavera into Kropelka, którą oczywiście stakujecie w Muramanę i oczywiście do tego jakiś Duskblade. Ewentualnie też możecie pominąć Mythika, co się często dzieje i gracie pod jakąś Seryldę. E, Jak nie gracie na przykład pod Essence Reavera, to kupujecie Trinity Force'a. I naprawdę taki Ezreal pod poke, pod silny midgame bardzo fajnie się odnajduje i polecam go zacząć grać, bo jest niezwykle silny. Kolejna jest Tristana, która jest często grana z takimi agresywnymi supportami, jak jakiś Alistar, jak jakaś Leona. Przez to, że te supporty są właśnie w mecie, to Tristana też się bardzo fajnie odnajduje, też bardzo fajnie skalujecie, macie silny push. Minusem Tristany jest taki, że bijecie tylko jedną osobę, na przykład e, Jinx może autoatakować trzy osoby, także to jest wasz minus, ale mimo wszystko bardzo fajnie skalujecie, jesteście silnym A D carry, także Tristanę, szczególnie z agresywnymi supportami, polecam grać. Kolejny jest Jhin. Jhin, który jest moim zdaniem bardzo silnym A D carry, z silną fazą linii i silnym midgame'em. Jednak moim zdaniem największym minusem Jhina jest fakt, że jesteście dość słabi na tanku, w sensie nie jesteście jakoś mega słabi, bo zawsze możecie pójść pod Dominika, ale obecnie jakby trochę jest nadal meta tanków i tych tanków jest sporo, a taki Jhin z ograniczoną możliwością autoatakowania ma jednak na nich problemy, także to jest minus, ale w niektórych specyficznych kompozycjach Jhin jest bardzo dobrym A D carry, bardzo bezpiecznym, także polecam go grać nie zawsze, ale przeważnie jest dobry. I tutaj też należy wspomnieć moim zdaniem o takim top sześć, czyli Varusie, który zaczyna nam powoli wracać do mety, przeważnie grany pod poke, Czyli gracie Hoba, czyli Hail of Blades, żeby po prostu mieć szybkie trzy autoataki, przez co prokujecie pasywkę i detonujecie fajnie wasze po prostu staczki. Bardzo fajnie to działa, zarówno możecie grać pod Duskblade'a, jak i Coala, żeby mieć po prostu penetrację, którą tą item wam zapewnia naprawdę w dużej ilości. Także taki Varus zarówno pod Poke'a, który jest przeważnie grany, ale też on hity nie jest złe, także polecam grać. Moim zdaniem to jest takie top sześć i tak obecnie wyglądają A D carry, czyli po prostu skalujące postacie, które mimo wszystko nie mają słabej fazy linii. I tutaj przechodzimy do supportów, czyli jak widzicie, przeważnie tutaj dominują e, postaci tankowate, jakieś inicjatory, jakieś postacie na roama, szczególnie na solo queue, gdzie jest to po prostu O P. Ale moim zdaniem jednym z najsilniejszych picków, jak nie najsilniejszym, jest Lulu, która po prostu bardzo fajnie boostuje waszego A D carry, czyli po prostu widzimy hypercarry w mecie, przez co Ardenty powinny naturalnie być dość dobrą opcją. Lulu z buffem w ostatnim patchu, którego po prostu nie potrafię pojąć, jest naprawdę bardzo silna. Oczywiście gracie pod typowego Ardenta, także myślę, że to nie jest jakoś specjalnie trudne i naprawdę, jeżeli macie dobrego A D carry, to praktycznie taka Lulu plus A D carry potrafią sami wygrać gierkę, także polecam Lulu, moim zdaniem obecnie najsilniejszy Ardent. Do tego na przykład Leona, która jest fajnym supportem, który potrafi wejść w przeciwnego A D carry, jest naprawdę fajną opcją i polecam nią grać, szczególnie na solo queue, gdzie taka Leona fajnie się odnajduje. Dobry pick, solidny, fajny engage, fajny wjazd, niezłe roamy. Leona jest po prostu dobrym supportem. Polecam nią grać. Thresh jest trochę moim zdaniem bardziej uniwersalny od Leony, ale dostał w ostatnich patchach kilka nerfów, także to go troszkę zabolało. Jednak mimo wszystko Thresh, który ma zarówno dobry peel za pomocą swojej latarni, jak i wjazd, fajnie się odnajduje, jest to po prostu zawsze bezpieczna opcja, która dobrze współgra praktycznie z każdym A D carry. Bard, który jest też bardziej opcją pod roamowanie, który na solo queue jest po prostu O P, fajnie działa, fajne stuniki, fajne wjazdy, roamowanie jest O P. Bard jest o wiele moim zdaniem silniejszą postacią na solo queue niż competitive, także takiego Barda też polecam grać, obecnie bardzo silny pick. I taki Alistar, który dostał troszkę nerfów, troszkę go to zabolało, już nie jest takim top jeden, top dwa, jak był w poprzednim, w poprzednich kilku patchach, ale nadal bardzo solidny pick, który fajnie współgra z postaciami, które są po prostu w mecie na A D carry, także ba-, bardzo fajna postać, która fajnie roamuje, fajnie wchodzi, ma fajne dive'y, także Alistar jest po prostu perfekcyjny, a jak pomyślicie, że praktycznie ma trzy C C-ki, no to jest to naprawdę bardzo solidny support, którym polecam grać. I tutaj także chciałem wspomnieć o takich supportach jak Rell, która jest bardzo dobrym supportem, jednak moim zdaniem trochę lepszym na competitive niż solo queue, oraz Galio, który też jest dobry na solo queue, macie fajne C C-ki, macie fajny wjazd, macie fajne roamy, jednak moim zdaniem jeszcze troszkę wam brakuje, żeby być na tym piedestale, także Galio trochę tak w cieniu, ale nadal bardzo silny pick, o którym warto wspomnieć. Dodatkowo tutaj warto wspomnieć o na przykład takim Morganie, która fajnie działa na przykład na Leonę, na Thresha, także to jako kontra, a niekoniecznie first pick, Morgana nadal daje radę. Dobrze, to było tyle ode mnie. To była moja propozycja top pięciu postaci na każdą linię. Jeżeli macie jakieś, nie wiem, inne myśli, inne propozycje, wątpliwości, to oczywiście zachęcam do sekcji komentarzy, gdzie możecie podać wasze top pięć. Przypominam także o możliwości zostawienia śladu po sobie, o wbijaniu na moje sociale, które tu widzicie, a ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, miłego dzionka, elo!